Hmm, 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 hmm. Gienia, Gienia, no, musiałam się zadzwonić. No, z nerwów wziąłem kolejną paczkę chipsów. No, no podobno Dzień Kobiet dzisiaj. No. Wiesz, co ten mój Zbyszek wymyślił? Słuchaj tego życia. Dostałam rajstopy. To takie, wiesz, grube. Bo stwierdzę, że chcę, żeby mi było ciepło w cztery litery. I mam dwa zwiędłego kwiatka. I z tego wszystkiego już zajadam chips. Ja to myślałam, że ja to ja jestem dla niego po prostu jak taka Miss, Miss World. I, i że, że on mi będzie na rękach teraz nosi. On powiedział, że Dzień Kobiet to, to święto starej epoki i ma mi być ciepło w cztery litery. A ty coś dostałaś? Mm. Wow! Mm. Zestaw tych fajnych kremów? No, to ci powiem, że ci zazdroszczę. Będziesz teraz piękna. Aha. Co mam z tym kwiatkiem zrobić? Zjadłem. <laughs> Dzień Kobiet. To tak mi się wydaje tej Dzienia, że my to tak powinniśmy te czerwone szpilki. No nie mam szpilek, no. No co ja poradzę? Nie chodzę w szpilkach. Gumioki. I trzeba posprzątać. No tak, no muszę jej zaraz obiad robić, wiesz. Ale musiałam się pożalić. Myślałam, że zrobię jakiś fajny. Dostanie zwykłą pomidorówkę. A co tam? Ach. No i co jeszcze do tych kremów? No i co? Pomadkę czerwoną? Jak ty se teraz usta wymalujesz, to zrobisz na dzielni, powiem ci. Sztos. No nauczyłam się z filmów sztos. Wiesz. Mhm, mhm. I będziesz jak ta Kate Winslet. A to już nie. Mhm. Pamela. Pamela Anderson. No. I ten twój, niczym ten Hasselhoff przez te słoneczne plaże Baywatchu. Widzisz, masz chociaż się z czego cieszyć, a ja to nic. Hej, czekaj! Jakiś, jakiś dzwonek do drzwi. Odezwę się za chwilę. Pa!
Gienia, Gienia, ratuj mnie. Przyszedł przed chwilą kurier i, i powiedział, że to prezent dla mnie. I są, są tulipanki moje ukochane, takie ładniuchne. Jestem taka wzruszona. I, i, i takie duże pudło, czerwone. I powiedział, że to dla mnie na Dzień Kobiet. I ja, ja nie wiem od kogo, że mam zajrzeć. Od Zbyszka dla Feli. P S. Zadzwoń do pani Haliny. Y, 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 Genial, odzwonię za chwilę do ciebie. Muszę do pani Halinki zadzwonić, dobrze? No, no, no pa, pa, no jestem w soku normalnie. Zaraz to jakiś normalnie ten tam zna, zna dobrej na złe będzie psy, musiał przyjechać, albo ten zna sygnale mnie reanimować. Normalnie, no, no kończę, no pa, pa, pa. Pani Halinka? To, no, no to Fela z tej strony, no Fela. Ja tu zaraz normalnie reanimację będę potrzebować. No, no, no ja, ja na, na Dzień Kobiet dostałam tylko rajstopy i jednego kwiatka i myślałam, że to wszystko i teraz przyszedł kurier. To pani pomogła przygotować Zbyszkowi takie dobra? O, i co my tu mamy? Nie wierzę. Czerwony błyszczyk. A taka czerwień, jak u tej Luz Marii, wie pani? Oglądała pani kiedyś te porywy namiętności? No i ten Escobar z tą Pamelą. I ta Pamela zawsze miała takie czerwone, ładne usta. I ja jaka ta, ta Fela, jak to oglądałam, to mówię, o, jakbym chciała te czerwone usta mieć na sobie. Ja teraz mam, skąd pani? Albo czerwony, mówi pani, że każda kobieta w czerwonym ładnie wygląda. Że jeszcze nie wynaleźli zielonego. Mm. I są takie dwie małe tubeczki. Aha, że to, że to będą takie satynowe usta, tak? I, I że mam na razie sobie tylko tą jedną otworzyć. I mówi pani, że ono jest takie fajne. Okej. Aha, mam prze, przejechać po ustach.
Ale się błyszczą. Mm, ale są mięciutkie. Ojoju. A to ja teraz chipsów nie mogę jeść. No przecież te usta, trzeba o nie dbać. I teraz tym czerwonym błyszczykiem. Mm. I co tu jest? Perfum. Wie pani, ja to zawsze się psikałam takim perfumem, taki wie pani, z targu od pani tej Krystynki za, za, za dwadzieścia złotych. Zawsze miałam ten jeden. Że on to... I... Czy ja mogę doktora Tretera? Bo normalnie zaraz dostanę zawału serca. Ale jaka butelka! Ale jak to pachnie! O ja cię kręcę! To teraz normalnie Zbysek, to jak zaprosi do tego tam swojego tego Jędruśka, to ale będzie zazdrościł. A ja powiem, że takie cuda u pani Halinki. Ale że, że ten Zbyszek pomyślał i, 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 i pani mi to przygotowała i jeszcze mamy. A to, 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 to co? Mini błyszczyki. I ja mogę sobie codziennie innym kolorem buzię zrobić. I one się tak będą błyszczeć. I jeszcze, jeszcze różowe krówki. Jestem wzruszona za ten mój, za ten mój Zbyszek. Tak pomyślał na ten Dzień Kobiet. Dziękuję pani. Pani wiedziała, ten czerwony błyszczyk. Ja zaraz, ja zaraz muszę po prostu się ubrać i, i mu pokazać to wszystko. No. No, no dziękuję. I pani też, pani Halinko. Dziękuję, że pani tak poprawia te, te skóry tych kobiet, nie? I są prawie wszystkie będą teraz. Wyjdą to nacy, no, no, no. Będą wszystkie jak pretty woman. No. Okej, dziękuję. Zbyszek, ty ino mi się tutaj przyznaj, czyja to sprawka z tym kurierem, bo ja już sobie z panią Halinką porozmawiałam. Ale jak ty mnie zaskoczyłeś. Ja już myślałam, że ja doktora Tretera będę wzywać. Już Dwójki szukałam, żeby znaleźć numer do Leśnej Góry. Tak żeś mnie normalnie zaskoczył. Ja myślałam rano, że te rajstopy i że te, ten zwiędły kwiatek, to wszystko. Że, że to do ciebie nie jestem kobietą. Że tylko gary, fartuszek i łobiat i pranie i nic. A ty mi tu taki normalnie prezent zrobił. Ja już czuję na kilometr, jak ten perfum pachnie. No nigdy nie czułam się tak luksusowo. Normalnie powiem ci, to dopiero jest Dzień Kobiet. Kwiatki w wazoniku stoją, postoją. Zobaczymy, zrobimy test. Jak będą stać, znaczy, że szczerze dałeś. Do obiadu nie będziesz miał soli dosypanej, spokojnie. Bądź spokojny. Będziesz miał taki obiad, że cacy. Ale ja ci muszę powiedzieć, ten błyszczyk. Normalnie mam czerwone usta, tak jak zawsze marzyłam. Jak ta moja ulubiona aktorka z tej Pameli, no. Z tej telenoweli Więzy, no. No zawsze wiesz, tak... Ja tak oglądałam go na sobie to mokro usta, tak maluję. I teraz ja sama mam takie. Mm, Zbysek. Zbysek Stasek, tak, tak. Pamiętam, że nie za bardzo lubię Zbysek. Ale dla mnie tak jesteś Zbyszkiem, jesteś moim mężem. Chłopie, poprzeczkę se podwyższyłeś. I tyle ci powiem. Ale dziękuję. Dziękuję.